Ludzie dzielą się na dwa typy. Tych, którzy najpierw wsypują płatki, a potem zalewają mlekiem, i tych, którzy najpierw wlewają mleko, a potem... Co ty mi tu napisałeś? Ludzie dzielą się na dwa typy. Tych, którzy wybierają liceum i technikum. No dobra, jest jeszcze szkoła branżowa, ale ona zazwyczaj siedzi z boku i przygląda się tej wojnie z popcornem. Dobra, ale tak na poważnie. Przychodzi taki dzień, że trzeba zdecydować o przyszłości. Co wybrać? Liceum daje maturę, szkoła branżowa zawód. A technikum? Jedno i drugie. Według badań w przeciągu ostatnich kilku lat technika zyskują na popularności i są coraz chętniej wybierane. Nic dziwnego, w końcu żadną tajemnicą jest, że w liceum nauka opiera się głównie na siedzeniu całymi dniami w ławce. A umówmy się, nie ma nic gorszego niż nudzenie się całymi dniami. No dobra, gorszy jest tylko dźwięk krojenia styropianu, ale poza tym nic gorszego. Szkoła branżowa to jakiś pomysł, tam jednak nie zdobędziesz matury. Zostało więc technikum, to idealne połączenie. Dlaczego warto więc wybrać technikum? jeden. Zajęcia to nie tylko teoria, a w dużej mierze praktyka. W technikum T E B Edukacja pięćdziesiąt procent zajęć to zajęcia praktyczne. Między innymi na techniku weterynarii nauczysz się zszywać zwierzaki, na przykład na bananach czy piersiach z kurczaka. Na fotografii wyjdziesz w plener lub zrobisz zdjęcia w studiu. Na reklamie zaprojektujesz grafiki, które pojawią się w szkole czy na mediach społecznościowych, czy na przykład stworzysz kampanie reklamowe dla twojej szkoły. A na fryzjerstwie nauczysz się podstaw wizażu i nauczysz się strzyc na specjalnych główkach lub na prawdziwych włosach, jeśli znajdzie się ktoś dostatecznie odważny.
To, co przyciąga na pewno uczniów do naszej szkoły, to przede wszystkim zajęcia praktyczne. Odbywają się one ze specjalistami w każdej branży. Uczniowie widzą, jak pracują specjaliści, sprawdzają ich strony internetowe, fanpage, śledzą na bieżąco ich wydarzenia i wiedzą, że to, czego się uczą, na pewno im się w przyszłości przyda.
dwa. Nauczysz się pracować na profesjonalnym sprzęcie, którego w technikum T E B nie brakuje. Czy to potężne gamingowe komputery, profesjonalny sprzęt medyczny czy fotograficzny. Wszystko to znajdziesz w naszych pracowniach. trzy. Odbędziesz miesięczne praktyki w swoim zawodzie, dzięki którym zostaniesz świetnie przygotowany do wejścia na rynek pracy, a w doświadczeniu zawodowym na Facebooku będziesz mógł wpisać coś więcej niż wyższa szkoła robienia hałasu. cztery. Podczas pięcioletniego cyklu kształcenia zdobędziesz równocześnie państwowy tytuł technika, ale także napiszesz maturę, do której wcześniej zostaniesz doskonale przygotowany. Dzięki temu po ukończeniu szkoły wszystkie drzwi będą otwarte. Możesz kontynuować naukę na studiach. Możesz też iść do pracy i zdobywać doświadczenie zawodowe. Albo połączyć i jedno, i drugie. Decyzja należy do ciebie. pięć. W Technikum T E B dajemy Ci możliwość wzięcia udziału w licznych szkoleniach i warsztatach organizowanych przez naszych partnerów edukacyjnych, patronów i zdobycia wielu cenionych na rynku pracy certyfikatów. Dzięki temu przyszły pracodawca spojrzy przychylnym okiem. A być może sam otworzysz własną firmę? Skoro już jesteśmy przy patronach, jako jedyni w Polsce współpracujemy z międzynarodowymi firmami, takimi jak Cisco, M S I, Canon, Schwarzkopf czy Microsoft, które wyposażają nasze pracownie i są naszymi partnerami edukacyjnymi.
Nieważne skąd jesteś, zawsze niedaleko znajdziesz technikum T E B Edukacja. Jesteśmy ogromną siecią szkół, liczącą aż czterdzieści trzy technika i ciągle się rozwijamy, więc można powiedzieć, że to T E B przychodzi do Ciebie. Dzięki temu, gdy zostaniesz uczniem T E B-u, będziesz mógł wziąć udział w wielu wydarzeniach, które odbywają się między naszymi szkołami. T E B Szkolna Liga Esportowa to ogromny esportowy turniej, w którym będziesz mógł wziąć udział, pokazać się na scenie elektronicznych sportów i wygrać cenne nagrody. Podczas turniejów spotkasz profesjonalnych graczy, a całość podczas transmisji na żywo będą komentować profesjonalni komentatorzy. Ogólnopolska Konferencja Informatyczna. Dla klas informatycznych i esportowych organizujemy konferencje, na których wysłuchasz wystąpień dotyczących najnowszych technologii, tajników branży esportowej i informatycznej oraz poszerzysz swoje horyzonty. Zielone Szkoły. Zorganizujemy dla Ciebie wyjazdy, dzięki którym będziesz mógł jeszcze lepiej poznać swoją klasę, spędzić przyjemnie czas, a także zdobyć nowe umiejętności. Jeśli chcesz rozwijać swoje pasje, nawet takie niezwiązane z Twoim kierunkiem, będziemy Cię w tym wspierać. Dlatego dla naszych uczniów zorganizowaliśmy Mistrzostwa Polski Techników T E B w piłce halowej. Dzięki takim eventom poznasz masę osób, zmierzysz się z zawodnikami z całej Polski i dasz upust sportowym emocjom. Dla naszych uczniów organizujemy też liczne konkursy, takie jak na przykład ogólnopolski konkurs reklamowy T E B Ad, gdzie w kategorii indywidualnej za pierwsze miejsce można było wygrać bon o wartości tysiąc pięćset złotych, a w grupowej aż trzy tysiące. Konkurs fryzjerski T E B Cut, gdzie głównymi nagrodami były zestawy kosmetyków Schwarzkopf Professional o wartości kilkuset złotych. Czy na przykład konkurs Wymarzony Przedmiot, który przygotowaliśmy dla Was wraz z patronem i ambasadorem tegorocznej rekrutacji, z Rojo, gdzie nagrodami był sprzęt od M S I, na przykład gamingowy fotel, monitor, słuchawki, klawiatury czy myszki. Jeśli zastanawiasz się, jaki wybrać kierunek, oto te najchętniej wybierane. Technik weterynarii. Technik informatyk i e-sport. Klasa patronacka M S I. Technik programista. Klasa patronacka Cisco Networking Academy. Technik informatyk. Technologie chmurowe Microsoft. Technik usług fryzjerskich. Klasa patronacka Schwarzkopf Professional. Technik reklamy. Grafika i media społecznościowe.
Technik fotografii i multimediów. Klasa patronacka Canon. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kierunkach, na naszym kanale YouTube znajdziesz osobne filmy. Możesz też wejść na technikum kropka p l. W zakładce Kim możesz zostać znajdziesz szczegółowe informacje na temat każdego z nich. Mam nadzieję, że już wybrałeś swoją przyszłą szkołę, czyli Technikum T E B Edukacja. Jeśli tak, to pamiętaj, że już teraz możesz zapisać się bez wychodzenia z domu. Wystarczy, że wejdziesz na technikum kropka p l. Zrób to, a następnie subskrybuj nasz kanał i obserwuj Facebooka i Instagrama. To naprawdę ważne, aby nic cię nie ominęło.